To jest Karolina. Karolina ma problem z otwarciem puszki.
O, udało się.
Energetyki, suplementy, odzież i siłownia. Co łączy te wszystkie rzeczy? WK Dzik. Sprawdzamy, jak wyciska to z Google. Brakuje opisów kategorii, a to one pomagają ludziom zrozumieć ofertę sklepu. Na stronie nie ma również nagłówka H1, który pomaga Google zrozumieć, czym właśnie zajmuje się dany sklep. Blog prawie pusty, a dwa wpisy miesięcznie już zrobiłyby robotę. Podkategorie są schowane. Warto je lepiej pokazać, żeby klienci trafili na to, czego szukają. W koszyku nie ma propozycji podobnych produktów, a to przecież okazja, żeby sprzedawać więcej. Brandowe frazy takie jak wkdzik już są wysoko, ale ogólne takie jak odzież czy siłownia potrzebują opisów i call to action. WK Dzik już jest legendą siłowni, a my robimy to samo w Google. Napisz po analizę SEO.